Cześć! Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego bogowie tak bardzo nie chcieli, by ludzie poznali tajemnicę ognia? Ta fascynująca historia z mitologii greckiej kryje w sobie więcej, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Wyobraźcie sobie świat bez ognia, zimny, mroczny, gdzie ludzie żyją jak pierwotne istoty. Dokładnie tak wyglądała rzeczywistość, którą Zeus chciał narzucić śmiertelnikom. Ale dlaczego? Odpowiedź jest prostsza, niż myślicie. Chodziło o kontrolę i władzę. Ogień to nie tylko ciepło i światło, to symbol wiedzy, rozwoju i potęgi. Z ogniem ludzie mogli gotować, ogrzewać się, ale przede wszystkim tworzyć. Wyobraźcie sobie pierwszego człowieka, który odkrył, że może stopić metal i przekuć go w narzędzia. To była prawdziwa rewolucja. Prometeusz wiedział o tym doskonale. Ten sprytny tytan rozumiał, że ogień uwolni ludzkość z okowów zależności od bogów. Wykradł więc iskrę z Olimpu i przekazał ją ludziom, świadomie ryzykując gniew Zeusa. Zeus wpadł w furię nie dlatego, że ktoś go okradł. Bał się, że ludzie staną się zbyt potężni, zbyt niezależni. Bo czym jest Bóg bez swoich wyznawców? Właśnie dlatego kara dla Prometeusza była tak surowa. Przykuty do skały, z wątrobą rozdzieraną codziennie przez orła, miał być przestrogą dla każdego, kto odważy się przeciwstawić woli bogów. Ale spójrzcie, co się stało. Mimo strachu, mimo gróźb, ludzkość się rozwinęła. Ogień dał nam nie tylko ciepło, ale też możliwość rozwoju cywilizacji. Dziś możemy być wdzięczni Prometeuszowi za jego odwagę i poświęcenie. Ta historia uczy nas, że wiedza i rozwój są bezcenne, nawet jeśli droga do nich bywa trudna. Pokazuje też, że czasem warto zaryzykować wszystko w imię większego dobra. Jeśli spodobała Wam się ta opowieść, dajcie znać w komentarzach. Subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych fascynujących historii z mitologii. Do zobaczenia w następnym odcinku.